Cześć panowie, witam was na kanale DlaGentlemana i dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, w jaki sposób stworzyć większą objętość w naszych włosach. Bo wiem, że na początku to właśnie może sprawiać pewne problemy, w jaki sposób te włosy unieść, właśnie kiedy chcemy stworzyć trochę wyższą fryzurę, no ale nie do końca nam może to wychodzić. Dlatego porozmawiamy sobie o tym, jakie błędy możemy robić przy właśnie układaniu naszych włosów i oczywiście powiemy sobie o tym, jak temu zaradzić. Także zapraszam do oglądania. I zaczynając od pierwszej rzeczy i moim zdaniem absolutnie najważniejszej, to jest po prostu od dobrego cięcia, bo właśnie dużo mówimy o pomadach do włosów, o, e, glinkach, o prestylerach, o innych produktach do układania włosów, do stylizacji, a tak naprawdę często pomijamy najważniejszy aspekt tego, że po prostu bez dobrego cięcia e, nie mamy dobrej fryzury, bo będzie to po prostu takim poprawianiem, naprawianiem e, naszej fryzury tymi produktami, tymi pomadami, e, kiedy po prostu te włosy nie będą się naturalnie dobrze układać. I kiedy natomiast będziemy mieli no po prostu dobre cięcie, to te produkty będą po prostu takim zwieńczeniem tej fryzury. Także po prostu jeżeli chodzimy do pani Grażynki gdzieś tam z osiedla i oczekujemy, że będziemy mieli idealną fryzurę, no to niestety będzie ciężko, będzie właśnie tutaj takim no łataniem tych dziur, e, zamiast po prostu no stworzenia takiej fryzury, jaką chcemy. Dlatego po prostu warto jest znaleźć dobrego barbera, który pozna nasze włosy, który znajdzie po prostu sposób na nie i nawet jeżeli chodzicie do barbera, który jest niezły, ale widzicie właśnie, że no może ta objętość nie jest właśnie taka, jakiej byście oczekiwali, to może na przykład inny barber będzie miał większą wiedzę, umiejętności albo takie po prostu zwyczajne wyczucie naszych włosów, albo będzie znał po prostu taką technikę, która się sprawdza na naszych włosach, bo właśnie jest dużo różnych takich technik barberskich, które będą e, sprawiać, że nasze włosy mogą być takie lżejsze, będą właśnie się lepiej unosić e, i tutaj właśnie może ktoś inny będzie miał więcej takiej wiedzy, takiej umiejętności, więc pamiętajcie panowie, dobre cięcie jest absolutnie najważniejsze i bez tego nawet nie ma co kombinować z różnymi produktami, e, no po prostu to jest absolutna podstawa. I kiedy już mamy dobre cięcie na naszych włosach, to drugą bardzo ważną rzeczą jest dobre suszenie naszych włosów. I tutaj muszę powiedzieć Wam, że przy moim suszeniu e, szybko okazało się, że bardzo e, sprawdzają mi się produkty typu Prestyler do nakładania właśnie przed suszeniem na wilgotne włosy. E, właśnie od kiedy zacząłem używać prestylerów na moich włosach, okazało się, że po prostu mam o wiele większą e, no po prostu kontrolę nad tymi włosami, o wiele więcej tekstury, objętości i po prostu no, lepiej mi się tymi włosami pracowało, lepiej mi się je układało, a na początku no, powiem Wam, że Miałem bardzo dużo problemów z moimi włosami, naprawdę e, długo zajęło mi, zanim naprawdę byłem ja zadowolony ze swoich włosów, ze swojej fryzury, dlatego właśnie się tymi radami z Wami dzielę. No i właśnie taki prestyler do włosów zapewni właśnie Wam większą objętość, więcej chwytu, dzięki temu właśnie, że będzie miał swoje po prostu takie działanie ze swoim, e, no, swoim chwytem. E, I tutaj prestylery będziemy dzielili na takie trzy podstawowe typy. Będą to albo toniki do włosów, czyli taki najbardziej podstawowy typ prestylera, który zapewni nam raczej taki średni chwyt i dobre uniesienie. E, oprócz tego są Sea Salt spraye i ja ostatnio bardzo lubię ten od Kapitana Fawcetta, bo no naprawdę będzie dawał bardzo fajną objętość, będzie lekki na włosach i też mi daje po prostu taką bardzo fajną teksturę na tych włosach, także mi bardzo siedzi. I trzecim typem prestylera do włosów, który też e, mega się sprawdzi, to będą e, kremowe prestylery do włosów, e, jak na przykład Navigator od Rarecrafta. E, I one właśnie będą miały więcej chwytów, więcej właśnie takiej siły, e, no po prostu kontroli nad naszymi włosami. E, I będziemy je bardziej trochę czuć pod pomadą, ale to w sumie jest na plus jak dla mnie. I on też tworzył taką właśnie warstwę ochronną, jeżeli na przykład pomada, której używamy, ma po prostu takie działanie trochę zabijające objętość, bo część właśnie pomad wodnych, takich klasycznych gel type, będzie troszkę zabijało tą objętość, niestety, i właśnie użycie takiego prestylera w kremie e, po prostu sprawi, że te włosy będą po prostu ochronione przed tym wnikaniem e, tej wody we włosy, więc no naprawdę tutaj bardzo polecam. I właśnie taki prestyler mm, po prostu no, doda nam więcej tej objętości, więcej kontroli i no to było dla mnie naprawdę game changerem przy moim układaniu. I właśnie będąc przy temacie suszenia włosów, nie można też nie powiedzieć o dobrej technice tej y, suszenia tych włosów, no bo to jest też szalenie ważne. Jeżeli na przykład suszymy włosy po prostu tak trząchając tą ręką, to niestety nie osiągniemy dobrej, mm, po prostu dobrego kształtu tej fryzury yy, i po prostu no, nie osiągniemy też dobrej objętości tych włosów. Bo e, włosy mają to do siebie, że kiedy są wilgotne, są bardzo podatne na układanie i dopiero kiedy już je wysuszymy, to już będzie, będą takie jakby mm, zamknięte w danej pozycji, którą nam, e, którą im daliśmy. Dlatego tak bardzo ważne jest dobre suszenie i kiedy dobrze wysuszymy te włosy, to po prostu nakładanie pomady to będzie takim tylko zwieńczeniem, takim wisienką na torcie, e, bo cały po prostu, całą robotę zrobiliśmy podczas suszenia. I tutaj mm, warto zwrócić uwagę, żeby po prostu użyć e, też szczotki do włosów. E, ja używam takiej, e, czyli wolę bardziej takie płaskie szczotki, ale mm, wiem, że wielu z Was też lubi na przykład quiff rollery, czyli takie okrągłe szczotki do mm, suszenia. I tak naprawdę wydaje mi się, że płaskie szczotki są lepsze na przykład do troszkę dłuższych włosów, Kiedy macie raczej krótsze, krótkie fryzury, to może właśnie wtedy taki Quiff Roller będzie bardziej odpowiedni, ale to tak naprawdę chyba bardziej zależy po prostu od naszych osobistych preferencji. Ale coś, co jest ważne, po prostu, żeby umieć taką szczotką pracować. Ja zazwyczaj właśnie e, pracuję tak, że zaczynam od mm, zaczesania tych boków mm, po prostu na płasko, bo mam troszkę problem z tymi bokami, że one mi dość mocno sterczą. E, potem właśnie przechodzę do tyłu fryzury i tutaj mm, ją unoszę, żeby po prostu tam zbudować objętość. I coś, co jest ważne, co jest, co jest takim mm, problemem, zauważyłem właśnie też błędem wielu barberów, że oni na przykład um, unoszą tylko grzywkę i później jest na przykład problem, żeby cała fryzura była fajnie uniesiona, miała fajną objętość, bo właśnie to jest chyba jednym właśnie z takich podstawowych błędów, czyli um, traktowanie tej grzywki za mocno, właśnie z taką dużą uwagą, a nie, nie skupiamy się tak mocno na reszcie fryzury. I to, w jaki sposób ja suszę włosy, to jest tak, że zaczesuję po prostu wszystkie włosy do przodu, żeby one po prostu mi no, po prostu opadły na twarz. I suszę po prostu mm, takimi sekcjami, partiami od tyłu do przodu. Zaczynam właśnie od tych pasm e, na szczówku głowy i je po prostu unoszę. Następnie przechodzę linia po linii, linia po linii do, mm, do przodu, dzięki czemu właśnie e, moje włosy e, na grzywce będą po prostu po, się dobrze utrzymywały na tych włosach, które są bardziej z tyłu e, i po prostu będzie to mm, tworzyć taką bardziej taką całościową fryzurę i ta po prostu objętość będzie się lepiej trzymała, będzie większa, kiedy te włosy z przodu na grzywce będą się mogły mm, po prostu jakoś tak utrzymać na tych włosach z tyłu, które będą e, po prostu uniesione, bo właśnie nie ma co oczekiwać, że nasze włosy będą tak postawione na sztorc do góry, bo po prostu no, to tak w taki sposób nie działa, nie jesteśmy w stanie tak mocno unieść tych włosów, zazwyczaj one po prostu muszą mieć jakąś podstawę, na której będą się trzymać. Także o tym pamiętajmy. I przechodząc jeszcze do mm, takiej kolejnej rzeczy, czyli do produktów do włosów, już takiej właśnie ostatecznej rzeczy. I tutaj muszę powiedzieć, że to też będzie miało oczywiście wpływ. I jeżeli macie na przykład takie fryzury matowe, to tutaj ważne jest, żeby spojrzeć trochę na skład i po składzie można naprawdę e, zwyczajnie ocenić, co będzie dawać nasza pomada. E, ja mam dzisiaj Navigatora, m, pastę na moich włosach i właśnie w składzie widać, że tutaj na drugim miejscu znajdziemy glinkę kaolin. I właśnie glinka kaolin to jest taki składnik, który będzie właśnie e, działał po naszej stronie, bo glinka właśnie dodaje po pierwsze naszym włosom tekstury, po drugie matowości i po trzecie właśnie tej objętości. Także jeżeli ma, widzicie, że w produkcie no gdzieś tam dalej w składzie, to będzie może właśnie troszkę cięższy ten produkt. Właśnie trzeba szukać takich trochę lżejszych, takich bardziej puszystych produktów, które właśnie nie będą tak obciążać naszych włosów i będą miały właśnie więcej tekstury. A kiedy macie na przykład taką bardziej właśnie gładką fryzurę, bardziej właśnie zaczesaną i szukacie na przykład pomad wodnych typu gel type, to tutaj ja mogę od siebie powiedzieć, że mi o wiele lepiej się sprawdzają do budowania objętości takie pomady, które będą gęstsze, które będą takie bardziej lepkie. Z tego powodu, że taka pomada będzie po prostu jak taki cement dla naszych włosów, będzie po prostu obudowywać je i sprawiać, że one będą sztywniejsze, będą po prostu się unosiły już od podstawy i po prostu będą no po prostu lepiej się trzymać w jednej formie, bo na przykład takie trochę miększe, takie pomady troszkę nie tak gęste będą mogły po prostu sprawiać, że nasze włosy będą troszkę bardziej wiotkie, takie bardziej miękkie i wtedy będą zabijać tę objętość. No więc to raczej tego bym unikał, ale jeżeli macie na przykład taką pomadę, którą lubicie, która jest troszkę bardziej miękka, to mimo wszystko możecie właśnie spróbować używać takiego bardziej kremowego prestylera, jak powiedziałem wcześniej, i on pomoże nam troszkę to zminimalizować. I mam nadzieję, że ten film będzie dla Was pomocny, że dzięki niemu naprawdę będzie Wam się łatwiej tworzyło wyższe fryzury z większym uniesieniem. No i dajcie znać, o czym chcielibyście, żebym nagrał dla Was kolejny film. I jeżeli spodobał się ten film, to oczywiście też zostawcie łapkę w górę. Zachęcam do zostawienia subskrypcji i widzimy się w kolejnym filmie. Cześć!